Kramsk. Uwaga, obiekt monitorowany. I w chuju to mam, że jest monitorowany. Kapucyny jebane. Materialiści. Monitorowane. Boją się, że ukradną im te wartości materialne, kurwa. Sami nakradli i się teraz boją. O. Ostatnio jak jechałem dziewiętnastego października od Popiełuszki z Włocławka, czyli z tamtego kierunku, w kierunku Konina. To było, to było blisko około północy już. Dość późno wracałem, to zauważyłem, że taki ładny kościół tu jest. Mimo to, że mógłbym się tylko zatrzymać, jakoś kurde już chciałem po prostu do domu jechać. Ale dzisiaj tak myślałem sobie, że można by zobaczyć, jak tu jest, bo z daleka ładnie wyglądało. No dobra. To tak było, tak ładnie oświetlone było. Hmm. To było otwarte. Nie. Zamknięte. Więc tyle, co zobaczę, to tu parafia Kramsk. Tu parking. Ale duży. No, całkiem duży ten parking.
Cała wioska się zmieści. Na mszy. O panie, to koszmarnie wygląda. Jeszcze się dobrze ko- kościół nie skończył, a już groby się zaczynają. Akurat takich wstawek to nie lubię. To dość koszmarne. A może tu jest wejście do kościoła? Cholera ci to wie, tam. Pierwszy raz w życiu tu jest. Już tu nie ma wejścia. Szkoda, że sobie nie zobaczę. Się mówi trudno. Jeszcze zobaczę, może gdzieś z boku jest wejście, z drugiej strony. Wątpię w to, ale zobaczyć może. Nie, tam raczej chyba, chyba raczej nie ma. Chociaż kto wie. Tu nie ma. Za tym filarem. Ale to co jest, to to co teraz potrzebuję. Wysrać się. Wysrać się. A to chodzi czy nie chodzi? Hmm. Nie chodzi. Mam nadzieję, że jak wszędzie kamery zostawili, to w kiblu nie ma kamer, co? No tak. Nie wysram się.
Prosimy, nie rozczaruj nas, następnych dziękujemy. Ja na samym starcie jestem rozczarowany, że nie ma papieru toaletowego. Ja pierdolę, co za bezczelne chamstwo. Nie rozczaruj, kiedy ja już kurwa jestem rozczarowany. No dobra, byłem, zobaczyłem. Nie wszystko, ale coś tam zobaczyłem. Z daleka wygląda bardziej okazale, jak się jechało w tym świetle, w tych światełkach, ale tak ogólnie tak może być. Patrz, nawet na drzewie założyli kamerę. Ja pierdolę, co za filmowcy, kurwa. Wszędzie kamery, a kościół nawet nie jest otwarty. To co oni chcą kamerować? Co miałbym, kurwa, filar zajebać? Ja pierdolę. To są, kurwa, debile. No, Boże. To są debile. No, schody jeszcze sięgają lat pewnie P R L-owskich, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To mi się podoba, jak takie P R L. P R L fajny jest. Konin jako miasto samo w sobie jest bardzo silnie P R L-owskie. Także Kramsk, Konin to tam praktycznie jedna klika. Dobra, czas już iść. Mówię tam, jak się już jestem w tym Koninie, to już mówię, zobaczę. Popatrzę, zobaczę, jak to wygląda. Chociaż mogłem wtedy zobaczyć, bo teraz będę musiał stać w korku, bo tam remonty drogowe są. Dobra, ja kończę sobie tu, sprawdzę. Sprawdzę sobie tylko, czy tu jest dojazd na drogę do trasy krajowej dziewięćdziesiąt dwa. Bo jeśli mam tu jechać i stać w tych korkach, to przynajmniej sobie poznam jakieś nowe dróżki.
Skręć.
Adios.